Urodziła dzieci, ale testy DNA wykazały, że nie jest ich matką. Zaczyna być groźnie, gdy władze podejrzewają ją o oszustwo, a nawet porwanie. Tymczasem sprawa okazuje się znacznie ciekawsza. 2002 rok, Stany Zjednoczone. Lydia Fairchild składa wniosek o zasiłek. Władze żądają testów DNA. Ojciec dzieci? Pełna zgodność. Lydia nie jest ich matką. Zostaje oskarżona o oszustwo. Traci dzieci. Dzieci trafiają pod opiekę ojca. Lidia nie ma żadnych praw. Cały proces trwał miesiące. W tym czasie Lidia przeszła przez publiczne upokorzenie, utraciła prawa rodzicielskie, a jej reputacja została zniszczona. Nawet lekarz, który odbierał jej porody, nie potrafił tego wyjaśnić. W trakcie przeciągającego się postępowania Lidia zachodzi w ciążę. Sąd zleca obecność niezależnego obserwatora podczas porodu, który ma natychmiast pobrać materiał genetyczny od matki i noworodka. Nie uwierzycie. To samo. Dziecko nie ma jej DNA, ale DNA babci, czyli matki Lidii, pasuje. Babcia jest babcią, a matka nie jest matką. Obrońca Lidii trafia na pewien artykuł i drąży temat. Lekarze pobierają kolejną próbkę, ale tym razem nie z krwi, a szyjki macicy Lidii. I tam bingo, geny się zgadzają. Lydia Fairchild była, czyli miała dwa zestawy DNA w jednym ciele. Ale jak to możliwe? Gdy Lidia była jeszcze zarodkiem, w ciele jej matki powstały dwie zapłodnione komórki jajowe, które zamiast rozwinąć się w bliźnięta, połączyły się w jedną osobę. Jakby jedna zygota wchłonęła drugą i tak powstała chimera. Część jej tkanek miała jedno DNA, a część inne. Możesz dosłownie nie być sobą i jeszcze to nazwisko. Przypadek?